Dzisiejszym gościem jest Alina. Alina mieszka w Sewilli, a na co dzień uczy hiszpańskiego. Witam Cię, Alino.
Witam Cię również bardzo serdecznie. Dziękuję za zaproszenie.
Powiedz, dlaczego postanowiłaś wyjechać z Polski i zamieszkać w Hiszpanii? W Hiszpanii? Co Cię do tego skłoniło?
To jest długa historia. Eee, Wszystko się zaczęło od Erasmusa. Jak byłam na studiach filologii romańskiej, już całkiem ładnych kilka lat temu, bo osiem, osiem lat temu pierwszy raz wyjechałam do Hiszpanii na Erasmusa, czyli wymianę, tak? Wymianę studencką, gdzie możemy jechać albo na studia, albo na praktyki. Ja wtedy wyjechałam po raz pierwszy na studia, na jeden semestr do Granady, nie do Sewilli. I, I tak mi się spodobało, że później próbowałam po raz kolejny wyjechać i po raz kolejny, no i mi się to udawało, ale już tym razem wyjeżdżałam nie na studia, tylko na praktyki. No i tak, tak się złożyło, że te praktyki nie udało mi się znaleźć w Granadzie, a trafiłam do Sewilli. No i pierwsze moje praktyki zawodowe, takie zagraniczne w Hiszpanii były w Sewilli tutaj, w szkole językowej. I, i Sewilla też mi się tak spodobała, że później postanowiłam wracać co, co roku mniej więcej, bo tych Erasmusów u mnie było aż cztery. I no i co? No i później e, im dłużej już tu przebywałam, to wiedziałam, że gdzieś tam, e, jak nie teraz, to może za jakiś czas e, tutaj wrócę i tutaj zamieszkam. Nie wiem, czy na stałe, bo tego to jeszcze <laughs> nie wiadomo. Na razie mieszkam na stałe, ale no nigdy nie wiadomo, co, co nam się przydarzy w życiu, także e, można mówić, że mieszkamy na stałe, a później coś się zmieni i nagle gdzieś trzeba się znowu przeprowadzić. No ale póki co, no teraz już jestem, w tamtym roku przeprowadziłam się już tak definitywnie na stałe, czyli no nawet już rok w Polsce nie byłam, <laughs> także już faktycznie to jest takie mieszkanie na stałe.
A skąd pochodzisz?
Ja pochodzę z takiej małej miejscowości koło Opatowa w województwie świętokrzyskim.
A masz męża?
Męża nie, ale mam chłopaka, którego tutaj poznałam, no i właśnie to też przez niego, bo on jest Hiszpanem i no i też ze względu na niego y, gdzieś tam się myślało, żeby tutaj się przeprowadzić. No i udało się. <laughs> Po wielu, po wielu latach gdzieś takich trudnych, ciężkich, bo w Hiszpanii nie jest łatwo, ale, ale się udało.
A powiedz, Alina, pod jakim względem nie jest łatwo w Hiszpanii?
Praca, praca, yy, bo pracy w Hiszpanii ona niby jest, a jej nie ma tak naprawdę, yy, czyli, w, czyli no jakby to powiedzieć, niby są oferty, a ciężko, żeby ktoś nas zatrudnił, bo jest na jedną jakąś taką ofertę, chodzi tutaj o takie oferty pracy takie proste, czyli nie wiem, gdzieś pracownik biurowy, recepcjonista, takie niewykwalifikowane, tak? Takie, które każdy gdzieś mniej więcej może tę pracę wykonywać, no to jest bardzo dużo chętnych, bardzo dużo kandydatów. Czasami to jest nawet pięciuset kandydatów na jedno miejsce, więc no, łatwo odpaść. No i ogólnie tutaj ten rynek pracy nie jest jakiś bardzo powalający, bo się ani nie zarabia, ani nie zarabia dużo, ani te warunki nie są wcale jakieś świetne. Umowy tak samo, możemy, nie wiem, zostać zwolnieni też z dnia na dzień, mimo iż mamy umowę, także tutaj jest tak, często też jest tak, że się zarabia gdzieś i, i żyje od pierwszego do pierwszego. Hiszpania to nie jest kraj gdzieś na, na duże zarobki, ani też na odkładanie pieniędzy, ale no też ma inne jakieś y, zalety, no i wszyscy tutaj ciągną <laughs> też.
A ty uczysz, Alina, je, języka hiszpańskiego, tak? Możesz coś o tym więcej powiedzieć?
Mhm. Także y, jestem y, lektorem języka hiszpańskiego na własnej działalności, ale na własnej działalności warto zaznaczyć, że w Hiszpanii, bo na przykład tu jest bardzo wielu Polaków, którzy uczą i nie wiem, jak to robią, dla mnie to jest trochę y, dziwne, ale pracują na działalności za- zakładanej w Polsce, mimo że mieszkają na przykład tutaj na stałe. Y, ja oczywiście no, nie widzę sensu, żeby gdzieś tam moje podatki szły do y, Polski, bo tam w ogóle nie mieszkam. A poza tym, y, a poza tym, no, no nie wiem, y, tutaj jakoś <laughs> założyłam działalność i, i prowadzę tę działalność. Y, to też nie jest za, zbyt łatwe, no ale póki co, y, póki co na razie y, udzielam właśnie w ramach działalności zajęć z języka hiszpańskiego. Zajęcia są online, uczę głównie dorosłych, y, czy to na lekcjach indywidualnych. Dużo mam w tym roku też zajęć w parach. Y, czasami jakieś kursy grupowe organizuję, ale to rzadziej. Także tak, y, tak to mniej więcej wygląda.
A też y, wspominałaś przedtem, że Hiszpania y, ma y, dobre zalety. Możesz powiedzieć jakie?
No przede wszystkim yy, wielu ludzi ceni sobie tutejszy klimat, czyli wieczne słońce prawie, przynajmniej tu na południu słońca jest bardzo dużo, mamy około trzystu dni w roku słońca. Chociaż może ostatnimi laty trochę mniej, bo też sporo pada i coraz więcej pada na jesieni, w zimie, ale tego słońca jest bardzo dużo, jest ciepło. Co jeszcze? Ludzie są bardzo otwarci, tacy przyjaźni, nie wiem, pomocni. To jest w ogóle inna mentalność też, jeśli porównujemy z mentalnością gdzieś w Polsce, czy tak, no oni są po prostu inni, <laughs> to trzeba tu przyjechać i, i, i ich poznać, tych ludzi stąd.
Powiedz, Alina, jak u was było z kowidem?
Oj, ciężko było, zamknęli nas na trzy miesiące w domach, także było ciężko, nie mogliśmy w ogóle wychodzić poza, nie wiem, jakimś wyjściem na zakupy, do lekarza. Była praca zdalna w prawie każdej, w każdym obszarze, a wiele gdzieś firm było, musiało być zamkniętych, na przykład turystyka. I, i tak było, porównując też z Polską, było bardziej restrykcyjnie. My na przykład jeszcze do tej pory mamy obowiązkowe używanie maseczek w środkach komunikacji publicznej, czyli autobusy, tramwaje, pociągi, yy, ośrodki zdrowia, te wszystkie jakieś placówki związane ze zdrowiem, ze służbą zdrowia i, i apteki. To jeszcze, jeszcze my to mamy. Yy, I, i ludzie, niektórzy już widzę, że już y, czasami trochę już to tak powiem y, ignorują, ale jednak no, y, zakładają, także
A nie buntują się ludzie?
też, ale myślę, że no nie aż w takim stopniu jak na przykład w innych krajach, tak mi się wydaje. Bardziej tak y, mają inne podejście, myślą, że, y, no, że, że tak jest, no to tak trzeba zrobić i że to będzie, no nie wiem, że to będzie dla nas dobre, czy coś takiego.
A powiedz, jak u was wygląda z inflacją?
O, jest inflacja, u nas chyba to już jest koło jedenastu procent, może się mylę, ale dziesięć, jedenaście, coś takiego. I widać to w sklepach. Jak się idzie do, do sklepu, do supermarketu, robi zakupy takie co zwykle. Na przykład ja w tamtym roku w, we wrześniu, jak się tu przeprowadziłam, jak wróciłam z powrotem, to takie zakupy na dwie osoby na, na jakieś dziesięć dni to kosztowały mnie jakieś, nie wiem, pięćdziesiąt euro mniej więcej.
A później coraz więcej, coraz więcej się płaciło za mniej więcej te same zakupy i teraz już takie same zakupy kosztują gdzieś tak w granicach, nie wiem, siedemdziesięciu pięciu euro. I to widać y, też po produktach, że na przykład coś kosztowało jedno euro, a za jakiś czas kosztuje już euro zero pięć, pięć centów podwyżki. I w końcu po tych pięciu centach albo dziesięciu czasami nawet na jakichś produktach, no to się uzbiera. Także y, widać, widać to. Widać też na przykład y, po mieszkaniach, że trochę zdrożały. Y, na przykład już wynająć pokój za dwieście euro, czy tam dwieście dwadzieścia, to już raczej jest y, tutaj w Sewilli ciężko, tylko tak trzeba szykować dwieście pięćdziesiąt, nawet i więcej. Także no, widać, widać tę inflację. Pewnie nie, nie tyle jak w Polsce, jak tam słyszę, ale, ale też widać i się odczuwa.
A czy dużo Polaków mieszka w Hiszpanii?
Z tego, co widzę, to wygląda na to, że tak. Tylko że ja nie mam kontaktu z Polakami, może tam z jedną, dwoma dziewczynami, ale ogólnie no z tego, co widzę, to jest nas trochę. Tylko może nie w Sewilli, bo to nie jest jakiś taki bardzo popularny kierunek, bo no, myślę, że ze względu też na pracę, bo wiadomo, jak ktoś wie, że nie znajdzie pracy, no to wybiera gdzieś inne y, jakieś miejsce do życia i, i tam się przeprowadza, albo też tam, gdzie jest tych Polaków więcej. Jest też dużo Polaków, którzy niekoniecznie, niekoniecznie przyjeżdżają do pracy, a po prostu sobie kupują dom i, i mają na przykład jakąś pracę zdalną i im jest wtedy wszystko jedno, gdzie mieszkają, także trochę nas jest. Ja widzę też, że w porównaniu z poprzednimi latami coraz więcej, coraz więcej jest gdzieś tam zapytań o jakieś zakupy domów, coraz więcej widzę, że ktoś się przeprowadził, także coraz więcej <laughs> chyba.
A powiedz, czy warto inwestować, czy warto kupować nieruchomości w Hiszpanii?
Nieruchomość myślę, że tak. Warto tutaj kupić, bo zawsze tutaj będziemy mieli, to też dużo zależy od tego, w jakim miejscu to kupimy, tak? Bo jak kupimy w jakimś nieatrakcyjnym, no to, no to chyba, że dla nas, ale żeby gdzieś to później wynająć, może być trudno. Ale jeśli kupimy w takim miejscu gdzieś y, atrakcyjnym, nie wiem, gdzieś y, na wybrzeżu albo no w ogóle, no zależy jakimi się kryteriami kierujemy, y, to myślę, że warto, bo można y, albo się nastawić na wynajem krótkoterminowy y, i wynajmować turystom, jeśli się tam licencję zdobędzie chyba na, y, na ten wynajem. Albo można też wynajmować W ramach wynajmu długoterminowego i jest bardzo duże zapotrzebowanie. Tutaj tak naprawdę jest więcej chyba chętnych niż na wynajem mieszkania niż, niż mieszkań. Stąd też właśnie ceny idą w górę i jest bardzo trudno wynająć, jeśli się nie ma jakichś tam, nie wiem, kontraktu, umowy o pracę, czy jakiś tam, jeżeli nie możemy udokumentować, że mamy dochody. Także, także wynajem to myślę, że wynajem. Ogólnie kupno nieruchomości tutaj to jest dobra inwestycja.
A powiedz, ty, twój chłopak, twój partner jest Hiszpanem. Jak wy się dogadujecie? Bo jest różnica. Ty jesteś Polką, partner jest Hiszpanem. Jak się dogadujecie?
Po hiszpańsku, rozmawiamy po hiszpańsku, nie ma problemu.
A czym się zajmowałaś w Polsce, jak mieszkałaś?
W Polsce się niczym za, nie zajmowałam, nigdy nie pracowałam w Polsce, bo, no bo tak jak mówię, ja zaczęłam tu wyjeżdżać do Hiszpanii na studiach, więc y, ja w Polsce byłam studentką, pracować nie pracowałam. Y, a później od trzeciego roku studiów ja wyjechałam właśnie po raz pierwszy, później całą magisterkę praktycznie spędziłam też na, na tych wymianach, tych Erasmusach i no i w Polsce no, jeszcze nie miałam w ogóle żadnych planów, nie wiedziałam, czym się będę zajmować tak naprawdę.
A czy duża jest u was przestępczość?
Hmm, przestępczość. Myślę, że to znaczy, no jest, ale myślę, że to jest tak jak, jak wszędzie raczej. Ja nie widzę, o ile się gdzieś nie zapuszczamy w jakieś, nie wiem, takie dzielnice, które są okryte złą sławą, albo no właśnie, no głównie takie jakieś dzielnice niezbyt ciekawe, albo, albo no nie, no to są tylko dzielnice, tak teraz myślę. No jest trochę tego też, ale myślę, że to też nie jest jakoś za bardzo, że, że tu jest niebezpiecznie. Ja się na przykład czuję tutaj bezpiecznie i czy wychodzę w dzień, czy wychodzę w nocy, wiele razy wracam sama do domu i to na przykład w lecie może być całkiem późno, bo jedenasta, dwunasta i, i o ile gdzieś tam nie chodzę w takie miejsca Sewilli, gdzie się nie powinno chodzić, to jest bezpiecznie, myślę.
A powiedz coś o kuchni hiszpańskiej.
O kuchni. Kuchnia jest bardzo różnorodna tutaj. W zależności od regionu i nawet w obrębie regionu, przemieszczając się, nie wiem, z jednego miasta do drugiego, mamy całkiem już nieraz inną kuchnię, w ogóle inne, inne potrawy, inne, inne też może, nie wiem, nawet napoje jakieś czasami się zdarzają. Kuchnia jest kuchnią śródziemnomorską, tak? Dużo się tutaj używa oliwy, no co mogę powiedzieć? Jest, są też dania, które pewnie wszyscy znają, czyli takie jak, nie wiem, paella, czyli danie z ryżu i na przykład z owocami morza. Co jeszcze? Teraz tak myślę, no na przykład gazpacho, chłodnik z, na bazie pomidorów, ogórków i papryki. No, kuchnia jest taka, że mamy dużo tutaj ryb, ryb, owoców morza. Dużo się tego w kuchni pojawia. Co jeszcze? Dużo się używa oliwy z oliwek, no bo Hiszpania produkuje też oliwę z oliwek, jest jednym z właśnie takich dużych producentów. Co jeszcze? No i to jest inna kuchnia w ogóle. Na przykład, co może być ciekawe, to jeśli chodzi o ziemniaki. Oczywiście ziemniaki też się tutaj jada, ale pod inną postacią. To nie jest tak, jak u nas mamy, że ziemniaki gotowane takie z wody i na przykład utłuczone. Tutaj czegoś takiego raczej nie za bardzo spotkamy. Najczęściej też są gdzieś frytki, tak? Frytki albo o, patatas bravas, czyli takie w taką kostkę krojonej z takim pikantnym sosem. Także taka jest kuchnia hiszpańska.
A czy Hiszpanie są gościnni?
Czy są gościnni? Tak, bardzo. Jeżeli gościnni, ale w takim sensie, że no, na pewno nie zapraszają kogokolwiek z ulicy, tylko najpierw trochę cię muszą poznać, tak? I, i cię zaproszą do domu yy, i, i cię tam ugoszczą. Yy, raczej ogólnie tak, są gościnni i też dużo lubią pomagać yy, innym.
Także tak.
A co byś chciała, Alina, na koniec dodać?
Na koniec. Nie wiem, jeśli ktoś na przykład marzy o wyjeździe do Hiszpanii, o przeprowadzce, no to, to tak naprawdę trzeba się, do, ja bym radziła na przykład dobrze się przygotować na taki wyjazd, czyli nie, nie wybierać się tak z myślą, że oj tam ja sobie poradzę, wszyscy przecież wyjeżdżali, jakąś tam pracę znajdę, czyli do Hiszpanii, żeby się wybrać i tutaj zamieszkać, najlepiej mieć jakiś plan, czyli zainwestować na przykład w jakieś umiejętności powinniśmy, jakieś może konkretne kursy zrobić. Ja bym stawiała na przykład na języki, bo jak się zna języki inne niż hiszpański i angielski, to też można znaleźć pracę, niekoniecznie nawet w turystyce. I, i też oszczędności się bardzo tutaj przydają, bo czasami na przykład się długo szuka mieszkania. No i ogólnie, jeśli nie mamy pracy ani albo takich widoków na pracę, no to trzeba się nastawić, że to szukanie pracy może być długie, jeśli na przykład nie mamy jakichś takich konkretnych, nie wiem, umiejętności, które nas wyróżniają. Także ja bym się, ja bym na przykład wszystkim radziła, żeby się tak zainwestować w siebie, dobrze przygotować do takiej przeprowadzki, wyjazdu, jeśli to jest wyjazd taki, gdzie jesteśmy uzależnieni tutaj od, od tutejszego rynku pracy, bo jak mamy taki wyjazd, gdzie już mamy swoją pracę zdalną na przykład, albo jedziemy na emeryturę, to jest całkiem inna sprawa i tu jest dużo łatwiej, ale mm, większość ludzi jednak jedzie myśląc, że znajdzie pracę, mówiąc, że chce spełniać marzenia, ale wszystko może robić. No i to jest takie, mogę robić wszystko, czyli nic. Wszystko i nic. I tutaj takich osób jest, y, oczywiście z tych osób, które mieszkają tutaj, są Hiszpanami, jest też mnóstwo, więc y, no taki Polak się tutaj y, niekoniecznie odnajdzie, nie wiem, y, może mieć trudność, żeby znaleźć y, pracę. No i bardzo ważne, żeby y, znać język na przynajmniej takim poziomie no minimum podstawowym, bo jednak tutaj na południu się angielskiego ludzie nie znają za bardzo. I, no i żeby znaleźć pracę, no to trzeba się dogadać w tej pracy. Jak się masz dogadać w pracy, jeśli ty będziesz robić na migi, nikt ciebie nie przyjmie. Ja jakbym była takim pracodawcą, nikogo takiego bym nie chciała, no bo po co, skoro mam Hiszpana, który się ze mną świetnie dogada i potrafi to samo, więc ja bym inwestowała w hiszpański przede wszystkim przed wyjazdem, żeby się przynajmniej móc dogadać tak w miarę.
No, języki i, i tak jak mówię, dobrze przygotować i, i wtedy na pewno jest y, dużo łatwiej. Można też wyjechać bez, bez takiego przygotowania, ale trzeba się liczyć, że, że będzie nam bardzo pod górkę ze wszystkim, że nie będziemy się mogli odnaleźć, że nie będziemy, że będziemy musieli żyć od pierwszego do pierwszego, a nawet nam będzie tych pieniędzy bra- brakować i że nie będzie wcale łatwo i to słońce nam wtedy nie, nie pomoże, bo jednak słońce nas tutaj nie, nie wykarmi. <laughs> Także dobre przygotowanie, to bym mogła przekazać na koniec.
Alina, a jeszcze mi coś przyszło do głowy. Jakbym się chciała wybrać do Hiszpanii, to jakie miejsca byś mi poleciła?
Wszystko zależy, to zależy, znowu tak powiem, zależy czego oczekujesz, czego szukasz w Hiszpanii. Nie wiem, zależy co by to było.
No nie wiem, może tam, gdzie ty mieszkasz, na południe.
Na południe. Jeżeli, jeżeli myślisz o wyjeździe na południe, to na przykład powinnaś się liczyć z tym, że tutaj zimy są bardzo zimne. W domach jest strasznie zimno, nie ma ogrzewania. Także temperatury w nocy tak w grudniu, grudzień i tak do połowy stycznia, na przykład w Sewilli spadają nawet do, do trzech stopni powyżej zera, czasami nawet zero bywa, takie najzimniejsze dni.
Nie, no ja już wolę latem się wybrać.
A latem z kolei w Sewilli są okropne upały i to są upały czterdzieści czterdzieści pięć stopni, gdzie nie da się w ogóle funkcjonować na zewnątrz. W domach też się nie da za bardzo funkcjonować, jeśli się nie, jeśli się nie używa klimatyzacji. Także no Sewilla nie jest, jeśli chodzi o klimat, nie jest wcale takim idealnym miastem do życia, bo ma w lecie już cały czerwiec, cały lipiec, sierpień to są upały, takie nie do wytrzymania. A w zimie z kolei znowu są jakieś takie dwa, trzy miesiące, gdzie jest strasznie zimno i się w grubych swetrach chodzi, skarpetach i, i, i się cały czas siedzi pod, pod kocem, nawet jak się pracuje, bo innej rady nie ma. <laughs> Także
No ale macie chyba jakieś ogrzewanie.
to znaczy u nas ogrzewania nie ma właśnie, u nas tylko są takie y, grzejniki y, na prąd, ale to nic nie daje, bo y, masz grzejnik tylko w pokoju i, i jak tylko go wyłączysz, no to po godzinie, czy tam nawet po pół godzinie już jest z powrotem zimno, bo y, tutaj na przykład są y, mieszkania ani nieizolowane, nie ma żadnego ocieplenia tych mieszkań, y, okna są pojedyncze, i są wcale nieszczelne, więc no to ogrzewanie jest, ale tak naprawdę nie za bardzo się go nieraz opłaca włączać, bo prąd jest bardzo drogi tutaj i żeby używać, no to cały czas codziennie i tam po ileś godzin, no to rachunki mogą wyjść, nie wiem, kosmiczne, pięćset euro, może więcej. Także no tu się, tu się raczej na ogrzewanie nie nastawia, coś tam się dogrzewa, jak już jest tak, że się nie da wytrzymać, ale poza tym no to się grubo trzeba ubierać, nie wiem, ciepła herbata i się siedzi pod kocem cały czas, także
No teraz nam w Polsce grożą, że chcą, że prądu zabraknie, węgla zabraknie,
no u nas, u nas też, myślę, że wszędzie tak jest, nie wiem, u nas jest też, też trochę problem.
no ale inne kraje wiemy, wiemy, że mają węgiel.
No u nas nie wiem, u nas nie wiem, chyba u nas się węgla nie używa raczej, no bo, yy, bo nawet jak tego ogrzewania nie ma w sporej części kraju, no to, to też nie jest potrzebne, ale wszystko jest na prąd z kolei, no i yy, tutaj no to ogrzewanie w domach, no nie istnieje, w Sewilli nie istnieje ogrzewanie, nie ma czegoś takiego jak ogrzewanie centralne, są tylko te grzejniki takie na prąd, no i tak jak mówię, to póki się grzeje, no to jeszcze jest ciepło, ale jak się wyłączy grzejnik, to już, to już jest z powrotem zimno za dosłownie, nie wiem, pół godziny do godziny i, i, i z powrotem jest to samo, tak jakbyśmy wcale w ogóle nie grzali.
No to jednak chyba przy, jakby będę miała przyjechać, to jednak tylko latem, a tak mieszkać to już nie na cały rok.
Najlepiej, najlepiej jest przyjechać w takim y, okresie od gdzieś tak od września teraz do, do grudnia, bym powiedziała. Wtedy są takie i fajne temperatury i, i jest tak właśnie y, znośnie. No i w domach też nie ma ani zimno, ani za gorąco. Y, I też drugi taki okres to jest tak od, y, ja bym powiedziała, marca gdzieś do, do czerwca, nim się te upały zaczną. To też jest tak y, przyjemnie i na dworze, i, i w domach też, że wtedy polecam jak najbardziej, żeby przyjechać. No jak ktoś y, na przykład nie jest na, y, przyzwyczajony, że, y, że są takie okropne upały, czy jakieś takie zimno w domu, że u nas właśnie zawsze w zimie w Hiszpanii, tutaj w Sewilli, w domach jest zimniej w zimie niż na zewnątrz.
Alina, to dziękuję Ci, że chciałaś wystąpić na moim kanale i pozdrawiam.
Dziękuję Ci również, również pozdrawiam. No i jeśli y, myślisz o wyjeździe do Hiszpanii, czy to przeprowadzce, no to dobrze się przygotuj, ale y, na pewno jak, tu już, jak już tutaj będziesz, to będziesz zadowolona.